Dylemat płatka śniegu. Czy jeżeli każdy płatek śniegu jest wyjątkowy, to którykolwiek z nich tak naprawdę jest? Ludzie są jak płatki śniegu. Każdy człowiek jest wyjątkowy. Mało tego, każdy człowiek czuje potrzebę, żeby być wyjątkowym. Taka potrzeba, o ironii, jest czymś zupełnie zwyczajnym i występuje u wszystkich. Jest ona podyktowana czynnikami społecznymi i psychologicznymi. Chęć wyróżnienia się z tłumu, chęć wyrażenia siebie to tylko nieliczne z nich. W patologicznych przypadkach mogą być one objawami chorób. Jednak ja skupię się na zwyczajnej potrzebie. Każdy człowiek znajduje inną dziedzinę, w której może wyrazić siebie. Ta potrzeba wyrażenia siebie to właśnie potrzeba odmienności. To ona napędza sztukę, nadaje nowe nurty myślowe, to ona rękami autora pisze książki, a rękami malarza maluje obrazy. Potrzeba wyjątkowości sprawia, że człowiek nie jest tylko maszyną, ale potrafi docenić piękno oraz uznać je za wartość. To właśnie dzięki tej potrzebie widzimy dziś piękne kościoły i czytamy wspaniałą prozę. To również ona jest matką wielu wynalazków życia codziennego, wymyślonych całkiem przez przypadek, tylko żeby się wyróżnić. Tak naprawdę to ta potrzeba jest głównym czynnikiem kształtującym całą branżę modową, więc ma ona ogromny wpływ na nasze życie. W dzisiejszym świecie jednak jest ona często tłumiona. W mediach masowego przekazu często stara się przekonać ludzi, że wyróżnianie się jest czymś złym. Ale jest wręcz przeciwnie. Jeden z największych myślicieli, Albert Camus, który był przekonany o bezsensowności świata, wierzył, że sami nadajemy sens. Tak więc potrzeba bycia wyjątkowym może kształtować nawet nasze życie. To już indywidualna decyzja. Warto pamiętać, że potrzeba bycia odmiennym nie jest niczym złym czy dziwnym. Występuje u każdego z nas i jest to potrzeba wyrażenia siebie.